W programach typu Rolnik Szuka Żony czy Sanatorium Miłości często zachodzi wątpliwość co do motywów uczestników. Nigdy nie wiadomo, dlaczego zgłosili się do programu, czy faktycznie szukają miłości i co ważniejsze, czy chcą ją znaleźć. Zdarzają się przypadki i to częściej niż rzadziej, że ktoś przyszedł do programu nie po miłość, ale dla fejmu. Nie, naprawdę? W końcu to program telewizyjny. I o ile Rolnik Szuka Żony takie rzeczy są szybko weryfikowane przez widzów, a takie osoby czeka przeważnie lincz widzów w komentarzach, więc ryzyko jest naprawdę duże. O tyle w Sanatorium Miłości, którego mamy dopiero drugą edycję, raczej przechodzi to bez echa. Tak było przynajmniej w poprzedniej edycji programu, więc z pewnością zachęciło seniorów do zgłoszeń dla fejmu. W tej edycji jest kilka osób, które zwracają szczególną uwagę widzów swoim przerysowanym wręcz zachowaniem. Wśród nich z pewnością prym wiedzie Stenia, energiczna entuzjastka teatru, sama przyznała, że uczęszcza na zajęcia teatralne. Widzowie często porównują ją w komentarzach do Niny z poprzedniej edycji. Jest jednak pewna różnica, Nina zazwyczaj mówiła, co myśli bez ogródek. Nie była może w tym tak chamska jak czasem Wiesia, ale też się nie czaiła. Z tego powodu bał się jej nawet sam Czarny Ryszard, który nigdy jej nie przygadywał. Stenia raczej lakonicznie wyraża się o innych, jakby mając na uwadze, że wszystko, co powie, może być później użyte przeciwko niej. Widzowie często wytykają jej, że mówi z taką emfazą, jakby recytowała co najmniej jakiegoś Mickiewicza, i że jest po prostu sztuczna. Nawet jej współlokatorka kilkukrotnie wspominała, że Stenia przyszła do tego programu dla fejmu i że chyba rozkminiła, że żeby zdobyć ten fejm musi wyjść z programu w związku. I tylko dlatego tak uczepiła się Władka P. Wiesia mówiła nawet, że żal jej Władka P, bo według niej mężczyzna szukał prawdziwego uczucia, a tego Stenia mu nie da. Czy faktycznie kuracjuszka z Wrześni jest aż tak zdeterminowana? Czy Stenia jest największą aktorką tego sezonu? A wy, drodzy widzowie, jak ją odbieracie? Dajcie znać w komentarzach, bo wiem, że wasze sprawne oko weryfikuje wszystko, co widzi na ekranie.